Witamy Was w naszym escape'ie. To ja jestem hahafilip i ze mną jest...
SIDWOZ.
No, to jest mapa Escape jeden dwa cztery jeden dwa pięć. Czytajmy zasady. Witam już w kolejnej części. Trzeciej części.
Mapy przygodowej by Ollol.
Zasady te same, mianowicie nie niszcz nic oprócz wełny.
I postawionych przez siebie klocków.
Baw się dobrze.
Nie zabijaj zwierząt.
I pamiętaj, moje konto na YouTube to ollol dziewiętnaście.
Moje konto na... Sponsorem serwa jest Jedwajczyk sześć trzy siedem na YouTube K jeden K L L. Za żadnym pozorem nie niż redstone. To zaczynamy.
Dobrze. No to zaczynamy. Aha, wełna! <laughs> O!
O tu.
Piecyk.
Piecyk! Piecyk! Nic nie ma.
Skrzynka, skrzynka, skrzynka. A.
Jest coś?
E, redstone torch, dwa staki em, pochodni, dwa węgla.
Daj mi, daj mi redstone torcha, bo już chyba wiem, co trzeba zrobić.
Ja też się domyślam, więc ja to chcę zrobić.
Ale ja chcę pierwszy. Bo ty wziąłeś...
Mm.
Ale ty wziąłeś ze skrzynki, oddaj, oddaj. Oddaj, ty wziąłeś ze skrzynki.
Dobra, dobra.
Ale ham.
Łap rzeczy.
I jeszcze daj mi jakieś torcze i tego jakieś.
O, czekaj, prze, przetop to. A ta wełna to...
Gdzie? Dobra, może się do czegoś przyda.
Ej, ale wełna! Daj wełnę.
Po co?
No daj.
Ja chcę pierwszy mieć wełnę. Dobra, zrobiłeś nos?
Idziemy. Już postawiłem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze tutaj się przyda. Jest jedno.
To dawaj.
Ale zaraz będzie drugie.
No to dawaj.
Jest drugie. Dobra, chodź.
No, idziemy.
Nie, nie, żeby nie... No nie, parkour.
No, co ty zrobiłeś?
Ja tego... Ty na mnie skoczyłeś.
No ty na mnie. Gratuluję.
Dobra, jesteś blisko, chodź.
No dobra.
Ty, ale może tą wełnę tutaj jakoś się zostawi?
Czekaj, dobra, przez tego faila muszę sobie zgiwować um, pochodnie. Tak.
Dobra.
Bo akurat tu miałem.
Chyba nie będą nic mieli do siebie. Ja sobie biorę złote jabłko.
No kurde, no bez jaj.
Co? Spadłeś?
Kurde, znowu się palę.
Jaka kaleka.
<laughs> Cicho.
Patrz, gdzie ja jestem.
Czekaj.
Tutaj było złote jabłko, ale ci go nie dam.
Mhm. Ginę. O, uff.
Już prawie przeszłem. O nie. Filip.
Lolut. A, e, co?
Patrz.
To nie jest takie straszne jak...
A ja!
O, trzy pork chop.
Ej, muszę sobie zgajwować rzecz. To czekaj, najpierw gamę modę i sobie wszystko dodam.
To sobie... No dobra. Jest, skoczyłem, skoczyłem. Jest!
Dobra, tutaj...
Jest.
Dobra, wełna była... I wełna mi starczy.
Dobra, to był spoiler.
Przeszłeś?
O, o, no tak, jestem na górze. Hmm.
O kurde.
Co my tu mamy?
Game mode, SIDWOZ. Weź mnie tam tepnij, bo mi się nie chce iść.
E, tam, to jest escape, masz przejść. Nie?
Ty też.
No już przeszedłem.
Też zapomniałem, że ty...
No to dawaj.
Lepiej trzymaj shift.
Trzymaj. O ty.
Wiedziałem.
Nie wolno tak, to jest oszukaństwo, dobra.
<laughs> Dobra, dobra, chodź.
Idziemy tu.
Jak jeden przejdzie, no to drugi też przeszedł. To jest znieczulenie. Uuu, ja umrę. O kurde, prawie nie trafiłem.
Nie będziemy zanudzać, nie? No to gratulacje. Ej, no ale ty miałeś wełnę, nie? Daj mi ją.
Ja pierwszy chcę, to zejdź.
Daj, ja jestem już.
Ja też. No weź ty chamie, kurde.
No i co?
Dobra, zejdź, jestem pierwszy.
Dawaj.
Ja wiem, co trzeba zrobić. Dobra, weź zejść, Filip, na zero.
Ja też wiem, co trzeba zrobić.
Dobra, ła.
Au!
Widzisz, Madralo?
No wiem, teraz i tak pójdziesz, ale nie pójdziesz bez wełny, więc... No kurde, ogarnij się.
Weź, kurde.
No. No właśnie, to będzie trzeba doskoczyć. Zbierz wełnę.
No.
Dobra.
Dobra, to jest chyba łatwe.
Labirynt. Labirynt tutaj mamy.
Ej, jakby co, to można... Nie wiem, było napisane, że nie licz nic oprócz postawionych przez siebie klocków. Czyli można stawiać klocki.
No. Oprócz wełny i postawiłem przez siebie klatkę. Ej, tutaj są...
O, mam, mam drzwi, mam drzwi.
No, ja też widzę. I teraz trzeba...
No to ja idę poszukać jakiegoś guzika.
Albo pressure plate, nie?
No, pewnie będzie pressure plate.
Ja nie wiem, gdzie wchodzić tam, gdzie ja.
Jest, mam.
O ty.
Pressure plate i trzy staki pochodni.
O Jezu. To idziemy.
Po co tyle tych pochodni dają?
Nie wiem. No to chodź.
U F O pochodnie. Jak się zostawię, jestem cheaterem. Ja tutaj się spalę, ja tutaj się spalę.
Ja się też wtedy... Ja, te, ja chyba też, czekaj. Wyceluję, wyceluję.
Ej, to jest guzik, spoko.
Jest.
O! Chodź. To był jakiś guzik napisany. E, mam pressure plate i trzy sztabki żelaza. To już wiem, co trzeba zrobić, bo to mam wiaderko i wziąć wodę.
Chyba wiaderko. Wziąć wodę. I wpłynąć.
I wpłynąć, ale ja nie lubię pływania i ja coś zrobię. Chodź za mną, mój młody padawanie.
Mikrofon przesuń.
Chodź za mną, mój młody padawanie.
Kto to jest podawany? Dawaj, dawaj, dawaj tą wodę!
Wiesz, co się stało?
Co to ogarnę?
A, sorry, zapomniałem.
Jezu. Co za herobrainowy nocz. No idź.
<laughs> Masz coś?
Hmm.
Chodź, ty celu.
No wylewaj to! Jaki z ciebie ogar. Jezu, co ty robisz?
Ja to się bawię.
No to się nie baw. Trzeba przejść.
Ja chcę cię, ja chcę cię utopić.
Dobra, jestem. O, no ty kurde.
A ja... <laughs>
Okej, skrzynka. Cztery chlebki, e, sztabka żelaza i gravel.
Jak ty... O kurde, no tak, <laughs> spadłem. T P? Nie, dobra, jeszcze przejdę.
Masz cokolwiek?
Mhm.
Jakie masz rzeczy? Bo to trzeba przejść, tutaj jest, masz drzwi.
Pressure plate'a.
No to postaw proszę plate.
Hmm, hmm, hmm.
No przynajmniej. Dobra, dawaj.
Hmm, hmm, hmm.
Rozwalamy wełnę, bo można. No, co mnie bijesz? O, wylazłem na dach. O, pokoik.
Hmm.
Ale rozwal tą wełnę, bo ona może...
Widzisz, widzisz, jestem cheaterem.
No rozwalaj to.
Przejście. Przejście szukamy, przejścia szukamy. Trzeba dachem przejść.
No właśnie.
Ja tu jakiś... Patrz. Mam złote jabłko i dziesięć strzałek żelaza. I dużo chlebków i dużo pochodni.
A to dziesięć sztabek żelaza to musisz zrobić minecarty.
Hmm. To, to zrób.
Dwa.
Bo byłaś bliżej tego.
Wsiadaj.
Daj mi, daj mi kartę.
Leży. No.
No kliknij na... Ale chłop ledwo co.
Ała, a! Ej, no kurde, zamurowałem się. Fuck! No pojechał beze mnie! Fu.
No to idź na piechotę. No nie, no Filip, weź, kurde.
Co to miało być?
Ale no ładne.
Co ty zrobiłeś?
Padłem, to ja sobie przelecę.
Ty, ty hakerze.
A ty co, nie przelecisz? Ktoś się do mnie tepnie pewnie.
No.
No ja, już przegraliśmy escape'a, geniuszu.
Czemu?
No to dodawaj nam dwa moje karty.